Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Q&A, w zasadzie w kolejnej części tego samego Q&A, bo zadawaliście mi pytania na Instagramie, na YouTube. W pierwszej części odpowiadałam na Wasze pytania z Instagrama. Tutaj film Wam wyjedzie, także zapraszam. Koniecznie weźcie sobie herbatkę, kawkę, bo ten filmik na pewno potrwa i ja tutaj, słuchajcie, mam już moją zimną herbatę, resztę w zasadzie herbaty z rana, no bo życie mamy, znamy to, prawda? Zimna kawa, zimna herbata. Standardowo, a już mamy, słuchajcie, godzinę po drugiej chyba. W każdym razie, no tak jak mówię, ten film na pewno krótki nie będzie. W tle moje dziecko tutaj robi jakieś artystyczne prace, dzieła, słuchajcie, naklejki, nożyczki, tu jest wszystko, także za szelesty i szumy z góry przepraszam. Dobra, ja odpalam film, pod którym zadawaliście mi te pytania, no i lecimy, słuchajcie, po kolei. Pierwsze pytanie, czy zapamiętuję swoje sny? Ja, moi drodzy, bardzo rzadko miewam sny, a jeżeli już mam, to tak, zapamiętuję je najczęściej. Czasem faktycznie zdarza się, że coś tak, wiecie, nie do końca wiem, co mi się śniło, ale to bardzo rzadko. Z reguły zapamiętuję i jeżeli już mam sny, to naprawdę są one szalenie dziwne, aż sama nieraz się ich boję. I tutaj od Pauli, którą serdecznie pozdrawiam, mam dwa pytania. Pierwsze, jak wygląda Twój aktualny zwykły dzień, o której wstajesz, czy ćwiczysz coś i tak dalej i tym podobne. Powiem Wam szczerze, że teraz, gdy Nadia nie chodzi do przedszkola, to faktycznie folgujemy sobie i te poranki zaczynają się dość późno, ponieważ jest to godzina po 8, 9, zdarza się i po 9. Nie będę Was tu czarować, ale ja sobie też tak naprawdę odbijam to, że pracuję do późnych godzin nocnych. Z reguły takie właśnie prace komputerowe, właśnie, że coś tam muszę przy komputerze podziałać, czy taki w ogóle czas dla mnie, gdzie sobie usiądę i coś pooglądam w końcu. Zostawiam na wieczór, no i nie ukrywam, że te wieczory są długie, późno chodzę spać i dlatego później rano, wiecie, ciężko się zwlec. Natomiast jeżeli jest to dzień przedszkola, no to wtedy zaczynamy go już tak o 7, przed 7 i oczywiście wtedy też idę spać wcześniej. I co dalej, słuchajcie, no rano, jak to rano, prysznic, mycie włosów, bo z reguły rano wolę myć sobie głowę, wieczorem tylko, wiecie, prysznic ciała. A na noc nakładam sobie jakąś pielęgnację na włosy, właśnie z tym wszystkim śpię i dopiero rano te włosy sobie myję. Ale powiem Wam, że zanim takie prace, powiedzmy, koło siebie, to wiecie, wpadam do kuchni, to zmywarka, to jakieś pranie, to coś trzeba ogarnąć na szybko, więc muszę tutaj jeszcze pomóc, słuchajcie, w pracy. Więc, no mówię, takie obowiązki domowe z reguły gdzieś tam, wiecie, bo to widzę i to mnie już drażni, jak wstaję, więc ogarniam. Dopiero później siebie, dopiero na szarym końcu jem śniadanie, zaczynam przygotowywać obiad. Wiecie, mnóstwo rzeczy naraz. Też staram się zawsze rano usiąść do komputera i takie bieżące sprawy sklepu ogarnąć.
No i słuchajcie, później po południu, no to już z reguły jest to czas dla Nadii, czy właśnie na jakąś pracę, czy na nagrywanie filmów. To naprawdę zależy. Oczywiście też jak jest taki okres cieplejszy, no to tutaj wzywa mnie pole, wzywa mnie rozwożenie obiadów. To naprawdę zależy tak naprawdę od tego, co się dzieje u nas na gospodarstwie, jak ten mój dzień jest uwarunkowany. Oczywiście, jeżeli trzeba pozałatwiać jakieś sprawy, no to wtedy też taki dzień wygląda inaczej. Także no, dużo jest różnych uwarunkowań, ale myślę, że mój dzień naprawdę nie różni się jakoś specjalnie od Waszych dni. Kolejne pytanie, jak planujesz obiady, czy z dnia na dzień, czy masz rozpiskę, co w danym dniu gotujesz? No powiem Wam szczerze, że odkąd jesteśmy tutaj, czyli bliżej gospodarstwa, to jakoś tak się dziwnie stało, że tego czasu mam mniej, mam wrażenie, on jakoś mi szybciej ucieka. Nie wiem z czego to wynika, ale już nie jestem tak skrupulatna w tym planowaniu posiłków jak w poprzednim domu. Niemniej oczywiście robiąc zakupy staram się wybierać takie produkty, z których będę mogła przez kilka przyszłych dni właśnie tworzyć obiady. I też nie ukrywam, ale to w sumie zawsze Wam mówiłam, że ja nie lubię długo stać w kuchni, dlatego staram się robić posiłki szybkie, pyszne i to jest moja po prostu domena. Nie lubię wydziwiać. Wiecie, jeżeli już mam coś takiego zrobić bardziej pracochłonnego, to wolę to zrobić na kolację, na wieczór, niż właśnie na obiad. Ale odpowiadając tak krótko i rzeczowo na pytanie, to z reguły mam poplanowane kilka dni. Tak mniej więcej. Nieraz, tak jak mówię, coś się zmieni, to wtedy mi się na przykład coś przesunie o jeden dzień, bo na przykład muszę kupić, nie wiem, pizzę, tak, bo nie zdążę zrobić obiadu. Rzadko, bo rzadko, no ale zdarza się. Niemniej, no raczej na kilka dni tak mniej więcej mam jakieś takie proste, szybkie posiłki poplanowane, albo mam ugotowane na przykład na 2 dni. Kolejne pytanie, opowiedz o tym, jak poznałaś męża, ile czasu już jesteście razem i jaki jest profil waszego gospodarstwa. To może zacznę od tego, jak się poznaliśmy. My się poznaliśmy w liceum, ale na tamten czas jakoś tak było nam do siebie daleko, a zaczęliśmy się spotykać, słuchajcie, jak byłam na trzecim roku moich studiów i praktycznie byłam już przed obroną mojej pracy licencjackiej. My jesteśmy rówieśnikami i się śmieję nawet, że Olek jest młodszy, słuchajcie, ode mnie o miesiąc. Także tak, no tak jak mówię, poznaliśmy się w liceum, ale wtedy to jeszcze, wiecie, to nie było to, więc troszkę czasu minęło, że nasze drogi się zeszły ponownie. Nie wiedzieliśmy o sobie za wiele, bo byliśmy na takiej stopie koleżeńskiej, ale nie jakiejś zażyłej, bardziej cześć, cześć i tyle. Więc tak naprawdę dopiero później dowiedziałam się, że właśnie Olek jest rolnikiem i tak dalej. Wcześniej nie miałam nawet pojęcia, szczerze mówiąc, gdzie on mieszka, czy w tym mieście, w którym chodzimy do liceum, czy gdzieś indziej. Nie miałam pojęcia. Także Tak, słuchajcie, tak się poznaliśmy. Także to jeśli chodzi o początki nasze, a jeżeli chodzi o to, ile lat ze sobą jesteśmy, to jesteśmy ze sobą od 2013 roku, więc już mogę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę sporo. To będzie już 9. rok, słuchajcie, nasz razem się zaczynał, także szok. A profil naszego gospodarstwa, my mamy, słuchajcie, głównie produkcję zbożową. Mamy zboża, mamy kukurydzę i bywa, że mamy słonecznik, także warzyw, tego typu historii u nas nie ma. Czy studiując rolnictwo masz jakieś plany zawodowe z tym związane? I nie, słuchajcie, to nie jest tak, że ja teraz mam jakiś z Olkiem plan, niecny plan i nie wiem, ja się będę, słuchajcie, jakoś osobno w tej branży rozwijać. Ja po prostu czuję potrzebę, chcę się wykształcić w tym kierunku, w którym jakby i tak tu jestem, i tak pomagam przy gospodarstwie, i tak to gospodarstwo mnie dotyczy, z gospodarstwa żyjemy. Chcę wiedzieć więcej, chcę posiadać kompetencje z tym związane. To też nie ukrywam, pewne rzeczy na pewno nam ułatwi, ponieważ no, obecnie prawo wygląda tak, że aby posiadać ziemię albo ubiegać się o to, żeby tę ziemię posiadać, no trzeba mieć, słuchajcie, wykształcenie w tym kierunku, znaczy trzeba. To jest bardzo ważne i to na pewno nam uprości drogę do tego, więc tak to wygląda. Plany no, mamy po prostu wspólne. Jeśli chodzi o gospodarstwo, mamy mnóstwo, mnóstwo tutaj planów i pomysłów, więc planów jako tako nie mam. Jeśli chodzi o to, że robię te studia, po prostu chcemy cały czas rozwijać gospodarstwo. Studia to też jest nowa wiedza, coś innego, wiecie, jakiś taki powiew świeżości. Olek już w tym jest ileś, ileś lat, więc wiadomo, że ma pewne przyzwyczajenia, pewne wzorce, które gdzieś tam przejął, a tutaj mamy właśnie dodatkową dawkę wiedzy, bo to wszystko się zmienia wszędzie tak naprawdę, także i w gospodarstwie. Kolejne pytanie, czy ten dom, w którym teraz mieszkasz, jest już docelowy, czy planujecie budowę? I tu pozwólcie, że w tym filmie nie będę chciała odpowiadać na to pytanie, ale wierzcie mi, że wszystko Wam opowiem, kiedy będzie najlepszy ku temu moment. Jednakże jeżeli pamiętacie Q&A dotyczące naszej przeprowadzki, ja tam powiedziałam, że to nie jest nasze docelowe miejsce, więc i dalej to podtrzymuję. Ile metrów ma Wasze mieszkanko? Może zrobisz home tour. Z tego co mi wiadomo, cała tutaj góra, bo to jest właśnie piętro w domu, zaadaptowane jakby pod mieszkanie, no wiecie, to jest po prostu coś osobnego. Ma ponad 70 metrów kwadratowych i wiecie co, takiego home tour nie uważam, żeby było to konieczne, abym robiła, bo tak naprawdę w moich vlogach widzicie większość. Moją łazienkę już widzieliście, pokój na dusi też się przewinął, moją kuchnię również, chociażby w jakichś tam odcinkach, gdzie ją sprzątałam. No i salon z jadalnią i stołem też widzicie. I to jest tak naprawdę wszystko. I poza tym, słuchajcie, mamy tylko mały korytarzyk, więc to nie jest nic tak naprawdę ciekawego oraz taki ala, nie wiem, Stryszek, komórkę pod skosem, gdzie możemy, no ja ją po prostu zaaranżowałam na zasadzie teraz spiżarki. I to jest tyle, także nie uważam, żeby właśnie osobny home tour był jakoś szczególnie potrzebny. Arleto, dlaczego Nadia nie chodzi do przedszkola? O ile pamiętam, kiedyś woziłaś córkę na parę godzin. Pozdrawiam serdecznie, ja również pozdrawiam. I słuchajcie, sprawa jest bardzo prosta. Z racji tego, że moje dziecko w tym roku było chyba może, nie wiem, 6 czy 5 dni w przedszkolu i cały czas chorowała. Po prostu idąc na jeden dzień czy dwa, wracała chora i ja przez tydzień czy 2 tygodnie byłam uwiązana, uziemiona, bo jednak wiecie, jak to jest z chorym dzieckiem, a bardzo często trzeba pojechać to tu, to tam, pozałatwiać różne rzeczy. No i słuchajcie, było gorzej niż jakby siedziała ze mną i jeździła ze mną nawet załatwiać te różne rzeczy, czy ja ją mogłam, słuchajcie, zawieźć do babci wtedy pod opiekę. Naprawdę było, jak jest zdrowa, to jest zawsze łatwiej, o, może tak? Więc stwierdziłam, że ja ten czas przeczekam. W ogóle ten rok pod względem chorób jest okropny, nie wiem, z czego to wynika i bardzo też często piszecie mi, że wasze dzieci non-stop są chore w tym roku, w tym sezonie. Ja nie wiem, o co chodzi. W każdym razie przez to po prostu zrezygnowałam i zaczekam, aż się to wszystko, słuchajcie, uspokoi. To też nie ukrywam, dla mnie wygoda właśnie, że ona jest częściej zdrowa niż chora. Kolejne pytanie, ile macie hektarów ziemi i czy macie zwierzęta? Spytałam mojego męża, czy mogę odpowiedzieć na to pytanie pod względem właśnie ile mamy hektarów. No i mój mąż stwierdził, że jednak nie ma potrzeby mówić o tym głośno i to jest bardzo, no już taka wiecie, nasza powiedzmy prywatność, także wybaczcie, ale tego Wam nie zdradzę, ile mamy hektarów. Natomiast czy mamy zwierzęta? Nie, nie mamy żadnych zwierząt hodowlanych i nie zamierzamy mieć, ja przynajmniej nie zamierzam mieć w naszym gospodarstwie zwierząt, także tak to wygląda. Kolejne pytanie, jaki masz kontakt z teściami? Chyba wszyscy pod kątem zamieszkania tutaj, czyli w domu rodzinnym mojego męża, są tak zaintrygowani tym, bo to już powiem Wam szczerze, któryś z kolei komentarz odnośnie właśnie teściów i w porządku. Także dajcie znać, jak to jest u Was, ale u nas jest naprawdę w porządku. Kolejne pytanie, ile masz lat? Ja mam 30 lat, jeszcze za 2 miesiące, czyli w marcu skończę 31. I widzę, moi drodzy, już, że to było ostatnie pytanie. Tak więc na wszystkie, które pojawiły się pod filmem, odpowiedziałam. Mam nadzieję, że satysfakcjonująco, mam nadzieję, że sporo Waszych wątpliwości zostało rozwianych. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się taki odcinek podobał. Dajcie znać, czy dopiliście do końca swoją herbatę czy kawę. Ja się oczywiście tak zagadałam, że nie dopiłam. <laughs> I kochani, dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję za poświęcony mi czas. Fajnie, że udało nam się stworzyć te dwa odcinki. Ja sobie pogadałam, wygadałam się do Was, więc to też coś innego niż standardowy vlog. Trzymajcie się zatem cieplutko, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.